Witajcie moi kochani bardzo serdecznie. Na ekranie macie właśnie zwycięzców poprzedniego losowania. Jeżeli chcecie wziąć udział w tym losowaniu, oczywiście musicie zostawić łapkę w górę i chcę tu wam powiedzieć, że tym samym mi pomożecie jak najwyżej wyboostować film, więc każda łapka jest po prostu na wagę złota, więc zostawcie ją po prostu tak, nawet jeżeli nie chcecie wziąć udziału w losowaniu i dwieście łapek, pamiętajcie, że jest kolejny odcinek, więc aby wziąć udział w losowaniu, zostawiacie tą łapeczkę tutaj ładnie, pięknie, swój nick na dole pod tym filmem i oczywiście subskrypcję z dzwonem, aby nie przegapić chociażby na przykład wyników konkursu. Musicie te trzy rzeczy zrobić, żeby właśnie tutaj wygrać. A ja w tym odcinku zaprezentuję wam zmiany, które wprowadziliśmy w drugim update'cie. Myślę, że są spoczko, bo możecie naprawdę fajnie tutaj zdobyć fajne rzeczy i mam nadzieję, że będzie wam się podobać. Tym samym, jeżeli wbijecie tutaj ładną liczbę łapek i przede wszystkim szybko, to ten film wyboostuje się naprawdę wysoko i więcej osób go zobaczy, więc dziękuję za każdą aktywność i przejdźmy już do prezentacji tego, co zostało dodane. Słuchajcie, pierwszą rzeczą, którą wprowadziliśmy, ogólnie jeżeli macie pomysły, co można by było dodać na przykład w trzecim update'cie, czyli kolejnym, który myślę, że za jakieś, nie wiem, dwa tygodnie, dajmy na to, będziemy wprowadzać, to możecie napisać pod tym filmem, jeżeli macie jakieś fajne pomysły, bo to jest naprawdę dla mnie ważne, ponieważ dzięki wam możemy tutaj właśnie ten serwer rozbudowywać jeszcze bardziej, słuchajcie. Dzisiaj naprawdę, i powiem wam jeszcze tak na szybko, kozak było, bo zrobiliśmy event, było około stu dziesięciu graczy, tak w biały dzień po prostu, wiecie o co chodzi, w tygodniu. To był kozak i było dwadzieścia T P S-ów, to było takie super, więc teraz będziemy mogli już sobie eventy na spokojnie robić, ponieważ te T P S naprawdę się ustabilizowały. Ja wam muszę pokazać na początku, yy, powiedzieć wam o tym, że dodaliśmy upgrade'y minionków. Wcześniej były maksymalnie do trzeciego levela, teraz można do piątego ulepszyć. Yy, no i oczywiście tam yy, działają na większą odległość i tak dalej, i tak dalej. Yy, także możecie wbijać, po prostu sobie upgrade'ować i w ten sposób naprawdę zarobić tutaj kupę fajnego sianka. Kolejną rzeczą, jaką dodaliśmy, to oczywiście standardowo najważniejsza chyba ze wszystkiego, to jest podukośnik drop. Dodaliśmy tutaj prezencik, który, na który jest taki sam procent dropu, jak było na głowę Andrzeja. Ze względu na to, że myślę, że taki drop jest w porządku, chociaż nagrody są, myślę, że tak z dziesięć razy lepsze niż były wcześniej, ponieważ są voucherki na flye, voucherki na V I P-y, voucherki na inne rzeczy, klucze dropią i tak dalej i nie ma praktycznie żadnego syfu, jedynie jakieś rózgi dropią, dla tych, co są niegrzeczni. <laughs> No, ale te rózgi myślę, że też później jakoś fajnie tutaj będzie można zagospodarować i coś z tymi rózgami tutaj wymyśleć, zrobić w ogóle jaką fajną mam czapę, nie? No, kolejną rzeczą, którą dodaliśmy, to jest to, że jak pod ukośnik sklep na przykład zakupicie tutaj turbo drop, wcześniej było tak, że zakupywaliście turbo drop na trzydzieści minut, później zakupiła druga osoba i to się tak jakby zerowało i od początku leciało trzydzieści minut. Teraz jak zakupicie, to po prostu to się wszystko dodaje do siebie i już nie ma takiej, yy, właśnie takiej tutaj, wiecie, no już nie ma mm, tego, że no, no wiecie o co chodzi, tak? Że po prostu to, wcześniej to było bez sensu, teraz to naprawiliśmy.
Ym, I słuchajcie, jeszcze tutaj mega fajną rzeczą dla urozmaicenia wam po prostu jest to, że dodaliśmy tutaj na targu coś takiego jak, przepraszam, tutaj ultra coinsy, można je sobie wymienić i słuchajcie, te ultra coinsy możecie tutaj albo wymienić za mniejszą ilość plus elitarny kilof, jeżeli ktoś wcześniej miał. Uwaga na kilof dwadzieścia, dwadzieścia, piętnaście, ten kilof jest tak kozacki. Ja wam zresztą, ja wam zaraz zaprezentuję, porównam wam po prostu te dwa kilofy, bo myślę, że warto. I możecie tutaj albo za sześć ultra, coin, ultra coinsów, tutaj ultra bez coinsów, no jak tam się, jak zwał, tak zwał. Możecie wymienić na taki anielski kilof i na hełm taki anielski, oto hełm i to jest oferta tygodnia pierwszego i ona się, tak jak widzicie, kończy pod koniec tygodnia, także te osoby, które zdobędą, będą kozackie i po prostu będą miały taki wyjątkowy item tutaj, wiecie o co chodzi na serwerze, bo myślę, że kilka osób uda się, kilku osobom uda się to zdobyć. Ja wam jeszcze tylko szybciutko zaprezentuję, tak przy okazji, zaprezentuję wam po prostu, czekajcie, fly on wpiszę sobie i gymy zero. Fly on, halo, policja, halo, policja, dobra. I, i zaprezentuję wam, tutaj mam elitarny kilof, jak on sobie kopie, co nie? Patrzcie teraz. Tu, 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 normalnie jakbyście stali na ziemi. I tu jest ten drugi kilof. No i na ziemi oczywiście też y, zasuwa po prostu jak, no, jak, jak szalony. Yy, także, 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 także to chyba by było na tyle z tych zmian, które żeśmy wprowadzili przy tym tym. Yy, planuję jeszcze podpiąć pod tego pierwszego update'a, który właśnie teraz, o którym mówię, o tych kilku zmianach. Chcę podpiąć jeszcze pod ukośnik upgrade, żeby tutaj można było powiększyć sobie liczbę minionków na wyspie, ponieważ to by było też takie, myślę, że oryginalne i spoko dla was, bo byście mieli też na co force wydawać. I drugą rzeczą, to jest jedna rzecz jeszcze, którą podepnę pod ten drugi upgrade. Drugą rzeczą jest tutaj właśnie zrobienie tej skrzyni krystal. Mm, także, także no. Także dziękuję wam za uwagę i widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że szybko wbijecie te dwieście łapek. Eee, yo!